Drodzy bracia i siostry, przeżywamy bardzo ciekawy, piękny dzień, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, Władcy naszej rzeczywistości. I dzisiaj w sposób szczególny zapraszam Was, byśmy właśnie nad tym władaniem, nad rządzeniem się nieco pochylili. Bo zobaczcie, że władza jest rzeczywistością jedną z najbardziej pożądanych przez człowieka. Jeżeli słucha się największe tuzy tego świata, największych ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, bardzo często mówią, że nie pieniądze, nie sława, ale właśnie władza jest dla nich czymś najcenniejszym, czymś największym. Zresztą zobaczcie, że samo królowanie, samo rządzenie od zarania dziejów jest bardzo ciekawą rzeczywistością skupioną na potędze, że władza zawsze łączyła się z rzeczywistością, która często była bardzo brutalna, krwawa, że wszyscy królowie świata, monarchowie, żeby utrzymać tą władzę, musieli naprawdę wiele, wiele zdziałać niekoniecznie dobrych rzeczy, dobrych momentów. Bardzo ciekawą intuicję na temat władzy przedstawia film z dwutysięcznego roku. Myślę, że wielu z nas znany w reżyserii Ridleya Scotta pod tytułem Gladiator. Przedstawia właśnie tam trzy postaci. Postaci jest więcej, ale o trzech chciałbym opowiedzieć. Marek Aureliusz, Komodus, syn Marka oraz Maximus, żołnierz, generał w służbie rzymskich legionów. Widzimy, poznajemy tam na początku Marka Aureliusza, dla którego władza jest właśnie służbą, gdzie potrafi docenić ludzi, którzy są mu wierni, którzy są dla niego oddani. I te dobre strony, te dobre przykłady Marka Aureliusza przyjmuje Maximus, generał, który nie walczy za swoimi żołnierzami, tylko walczy w pierwszym szeregu. Dowódca, który chce być razem ze swoimi. Dowódca, który wie, że władza to służba. I mamy trzecią postać, bardzo kluczową, bardzo ciekawą, Komodusa. Syn Marka Aureliusza, który postanawia dla władzy zabić swojego ojca. Który dla władzy organizuje igrzyska w Rzymie, który przemienia, który przeinacza idee, które przyświecały Markowi Aureliuszowi.
Bracia i siostry, w tym filmie widzimy kontrasty, jak rządzić i jak nie rządzić. Czym jest ta wielka pożądliwość władzy i czym jest służba we władzy. I bracia i siostro, w uroczystość Chrystusa Króla, Króla Wszechświata, chciałbym Ci uświadomić, że też masz potężną władzę. Może nie jesteś cesarzem Rzymu ani królem w jakimś wielkim kraju. Może nie jesteś prezesem międzynarodowej korporacji, ale posiadasz wielką władzę w rodzinie. Posiadasz władzę w rodzinie przy swojej żonie, mężu, rodzicach, dzieciach. Wielka władza, którą można wykorzystywać w celach pięknych, budowania, służenia, ale też władza, którą można sprzeniewierzyć. Zobacz, że posiadasz nieograniczoną władzę nad samym sobą, nad własnymi talentami, umiejętnościami, nad własnym czasem. Tak, możesz tym rządzić według swojego uznania, według swoich możliwości. Posiadasz ogromną władzę nad słowem, które kierujesz do innych. Rządzisz słowem, które potrafi zabić, zranić, ale które potrafi zbudować, umocnić, doradzić. I dzisiaj w tą uroczystość zapraszam Cię, bracie i siostro, do refleksji. Jak rządzisz w swoim życiu, w swojej rodzinie, wobec swoich bliskich? Jak rządzisz swoim czasem i umiejętnościami? Jak rządzisz swoim słowem? I tutaj z wielką lekcją, lekcją pokory przychodzi do nas Jezus Chrystus, Król Wszechświata. Wszechświata, czyli czego? Wszechświat to ogrom, coś nieograniczone. Ale tym wszechświatem dla ciebie jest twoje serce. Chrystus nie chce królować w Polsce, w jakimś kraju europejskim czy gdzieś na świecie. On chce królować w twoim sercu. On nie chce pięknego, złotego tronu, na którym będzie wysiadywał i przyglądał się nam. Ale chce, żeby tronem był krzyż, do którego dał się przybić i krzyż, który ma być w centrum twojego serca. Z wysokości krzyża Jezus Chrystus uczy nas, jak rządzić służąc. Jak być władcą, który buduje, który pomnaża swoje dobra.
do którego chcą mknąć ludzie i przy którym ludzie czują się bezpieczni. Jakiego króla w swoim życiu byś sobie wymarzył, wymarzyła? I czy takim królem ty się stajesz dla innych? Królem na wzór Jezusa Chrystusa, Władcy Wszechświata. Bracie i siostro, zapraszam cię w te mroźne dni, które przeżywamy, które są przed nami, do refleksji. Kiedy weźmiesz kubek z gorącą herbatą, kiedy pobędziesz troszeczkę sam ze sobą, żeby się zastanowić, jak rządzisz swoim światem, swoim życiem, jakim jesteś władcą wobec najbliższych, wobec samego siebie, jak rządzisz swoimi słowami. To jest twoja władza, przepotężna, ogromna, która może wiele dać światu i temu światu wiele zabrać. I kiedy będziesz rozmyślać nad tym swoim rządzeniem, przy tym kubku herbaty, zapraszam cię do tego, żeby skonfrontować to, na jaki tron wpatrujesz się w swoim życiu. Na tron, który nic tobie nie da, na tron, który będzie przemijalny, czy na tron, który wybrał sobie Jezus Chrystus, czyli krzyż. Tron, który daje ci odkupienie i który cię uczy, jak rządzić sobą, swoimi bliskimi w duchu służby. Amen.